Tak się tam nie ruszymy, żeby sprawdzić, czy mówisz prawdę?
To się nie ruszaj.
Czy nie?
Ale tak jest naprawdę, człowieku głupi. Dobra, jeszcze raz.
Która godzina, co?
Ho, ho! Musisz pan wiedzieć, że szczęśliwi czasu nie liczą.
Możliwość pracy i świadomość dni rozkwitu, jakie nastały w Raciborzu Zdroju, przepełnia nas radością. Prawda, panie inżynierze?
Oczywiście, panie adiunkcie.
A jesteście chyba bardzo zżyci. <laughs>
Panie! Co pan tu nam imputujesz, no, do ciężkiej cholery? Trzymaj pan jakiś poziom. No proszę pana, jak Polak Polaka.
Lepiej sobie odpuść, Fred. To złomiarze, człowieku.
Jeszcze raz zobaczymy, no ostatni już raz.
I będziecie tak tutaj siedzieć, tak?
A co, dlaczegoż by...
Właśnie tak.
Dobra. Ciul z nimi. Idziemy na parking. I wchodzimy do rozgłośni radiowej. Gadamy do D J-a. <clears throat>
Dzień dobry, możemy się rozejrzeć?
Co? Ach, proszę bardzo, i tak przecież nie możemy nadawać.
Z takim podejściem nie stworzycie radia wszechczasów.
Dobra. Szukamy teraz książki telefonicznej. O, jest tu książka telefoniczna. Dobra, wzięliśmy już. Teraz patrzymy na tą książkę.
Linexpol, ekspresowa wysyłka lin i sznurów. O, interesujące.
Dobra. Mm. Otwieramy lodówkę.
Coś tam musiało zdechnąć.
Uff, niewątpliwie.
Gadamy z D J-em jeszcze raz.
Ej, a dlaczego nie możecie nadawać?
Szczury.
Szczury?
E, ano szczury. Takie z czerwonymi oczami. Ja je widziałem, tak, tak. One, panowie, nie uwierzycie, ale tak naprawdę jest. Poprzegryzały kable i nie mogę przekazywać sygnału. A zbliża się godzina, kiedy muszę nadać hejnał z wieży mariackiej.
No ale żaden z nas nie jest elektrykiem.
Kiedy już myślałem, że znalazłem rozwiązanie, okazało się, że jednak nic z tego nie będzie. A to jest bardzo frustrujące, zapewniam.
Gadamy jeszcze raz.
Mówiłeś pan, że wpadłeś był na jakieś rozwiązanie.
No tak, niby tak, ale i nie zarazem, no bo do czasu wizyty elektryka mogę nadawać program na zasadzie radiowęzła za pomocą głośników, które są na placu miasteczka.
No, to chyba problem z głowy, nie?
Właśnie nie. Zgubiłem gdzieś płytę, na której mam ten cały hejnał mariacki. No rzeż cholera jasna.
No a internet? Osiołki, napsterki.
A widzisz pan tu gdzieś komputer?
Komputer. Dobra. Mm, idziemy teraz na plac. Pojawiły się jakieś nowe? Dobra, idziemy na plac teraz przed zajazdem.
Ej, Fred! Ty patrz, tamtędy da radę przejść.
Co? Gdzie? Ale zarośnięta ścieżka.
O, zarośnięta ścieżka jakaś. Idziemy tą ścieżką. Garbata babina. <laughs> Dobra, gadamy z garbatą babiną.
Nie zimno babci bez tych butów?
Ja, jaka pro, prowokacja?
Pytałem, czy babci bez butów nie zimno?
Nie, nie potrzebuję bojlera. Już mamy, panie, już mamy.
Jaka głucha.
Dziwną podkowę bierzemy.
O, o, dla Boga, Matko Święta! Zostawią panowie tę podkowę, bo to na szczęście.
Nie pozwoliła.
No ale ja tylko zobaczyć chciałem.
Tak, tak. Wszyscy tak mówią. A ja potem bez podków zostaję. I pech przyjść może. A tą znalazłam na złomowisku i jest bardzo przydatna. Bardzo ją lubię.
Super.
Tak, oczywiście.
Mm, idziemy na podwórze. No, jesteśmy na podwórzu i teraz mm, szukamy tyczki. Tylko gdzie ona była? Tyczka, tyczka, tyczka. O, tu jest tyczka, bierzemy tyczkę. I idziemy ścieżką. Tutaj tam na prawo, tak jest. No. Jesteśmy w muszli koncertowej i gadamy z kierowniczką planu.
Co wy tutaj robicie? Nie powinno was tutaj być. To teren zamknięty.
Ale ja jestem przyjacielem Krzyśka Krawczyka.
A ja... Aha, a ja mam paszport Polsatu. Jestem człowiekiem roku.
Oj, coś mi się nie wydaje.
Gadamy jeszcze raz.
Jak tam przygotowania do imprezy?
Ogólnie wszystko dobrze, poza kilkoma drobnymi problemami technicznymi. Ale jesteś laikiem, więc nie będę zawracać ci głowy opowieściami o tym, jak to nam się coś nie udało.
Nie miałbym nic przeciwko. Lubię słuchać o cudzych niepowodzeniach. Kto nie lubi?
Życie to nie teatr.
Jeszcze raz spróbujemy.
Jak tam przygotowania do imprezy?
No dobra, to już było. O, zobaczcie, co, co dostrzegłem. Mm. Malwina. Ten wnuk tego dziadka, tego stróża parkingowego. Ten, ten z tego, z tego placu. Ten z tej ławki tam na cmentarzu. Ten grubasek jeszcze z, z tego tam Na takim placu zabaw był jakby. O, grabarz jest nawet. I ten ziomek następny z tego, tego placu. Dobra. Mniejsza. Nawet jest stróż. <laughs> Dobra. Mniejsza. Mm. Teraz gadamy z D J-em Hajsem.
Ej, ty!
Co? Jak?
Ty, skup się, do ciebie gadamy.
Co jest, panowie?
Co ty taki smutny jesteś?
Bo nie jest dobrze, człowieku, bez kitu. Mamy tu dziś grać z ziomalami koncert, a ja jestem, jak się okazało, normalnie nieprzygotowany.
A co się stało?
Nie mam sprawnego sprzętu. Heh. Nie, a tak na poważnie to igłę do gramofonu zgubiłem. Imaginujesz? Przypał, co? No powiedz, co ze mnie za D J?
Yy...
Do panie D J.
Grucha podsumował.
No bez kitu, człowieku. Ej, a nie moglibyście mi pomóc?
E, yy, no dobra, no. Te. Igłę ci skołować.
No, ja się jakoś odwdzięczę. Mogę zawsze coś załatwić, wiesz, o co chodzi.
O, patrzcie, jeszcze dostałem tego od płyt, <laughs> co był w akcie pierwszym, no dobra. I Flowera. Dobra. Gadamy jeszcze raz.
O, to wy, siemandero.
I co? Wciąż nie masz tej igły?
Przepadła. Pewnie ją na kwaterze zostawiłem.
Ta? A gdzie się zatrzymałeś?
E, takie tam miało być gospodarstwo normalnie ekologiczne, wiesz, o co biega.
Dobra. Wracamy do tego domku tam. Gadamy jeszcze raz do tej babiny.
Babcia ma ładny domek!
Kogo?
<laughs> Ja nie mogę.
A co tak babcia bez butów stoi?
Ola Boga, uchowaj, uchowaj.
To bez sensu. Gardła <clears throat> szkoda.
Dobra. Mm, do blokady. Na drodze.
Idziemy. O, płonące hał-, płonąca hałda.
Nieźle, na każdej demonstracji muszą palić się jakieś opony. Ej, na tej stercie jest też para prawie dobrych gumiaków.
Tak, jest ta para dobrych gumiaków. To bierzemy.
To bez sensu, poparzę się jeszcze.
No jak widzicie, nie umie sięgnąć, więc tą tyczką spróbujemy.
Nie przejdzie ta!
A ten nie pozwala.
A już ci! To barykada Jędrzejowa i od niej wara!
Chłop żywemu nie przepuści!
Lepiej dajmy sobie siana. Traktują tę hałdę bardzo osobiście.
Dobra, to gadamy z towarzyszem Romanem.
Dzień dobry, panowie. Świt wstał dzisiaj krwawy. Nazywam się Towarzysz Roman, lecz y, lepiej będzie, jak będziecie zwracać się do mnie per Towarzysz Roman. Doskonale, prawda? Skoro